Ochroniarz! Chcecie mnie obrazić?
Ja.
Czujecie się w moim majestacie bezpiecznie?
No,
Chcecie mi coś powiedzieć?
Nie, ale znaczy...
Garnituru wybaczę wam to, jakże zbędną uwagę.
Chodzi o drogę pomiędzy tym pięknym miejscem
chodziło mu o to, że wasze tereny są...
Tak.
a stripem.
Chcesz mi powiedzieć, że nie potrafię zarządzać swoimi terenami?
Nie, chcę powiedzieć właśnie, że zarządzasz nimi tak doskonale, że aż ja z Republiki musiałem przyjść, żeby
Nie.
Jaki ty?
nauczyć się jak pięknie.
Jaki ty? Jak już to pierwszy obywatelu! Marny parobku z Republiki.
Pierwszy obywatelu.
Macie wodę na sprzedaż?
Cóż, jakaś pomoc humanitarna. Uczniów apokalipsy wam już wszystkich wytłukli.
Powiedziałem sprzedać, nie dać.
Po części.
Jest różnica, racja?
Zawsze ich lubiałem, ta naiwność. <laughs> Ratować ludzi. Weźmy może tak, regularną cenę butelki oczyszczonej wody, ja bym powiedział jakieś 20 kapsli plus jakieś 50% za tą zniewagę, jaką mi okazaliście, przywracając tego półgłówka do mnie. Tak. Z tego, co zostało mi zdane, zadajecie się z mutantami.
Dałem, żeby takie rzeczy oceniać.
Byliście widzeni z tymi brudnymi, bezskórnymi dzikusami, wielkimi, zielonymi i innymi z wynaturzeniami, które już dawno powinny leżeć w ziemi.
Tfu, śmierć mutantom.
Jak na to macie swoją obronę?
Szczerze, chuj z zielonymi, najgorsze są te pierdolone zombiaki.
Taką, że są silne i się przydają do ochrony. Zwłaszcza jeśli ma się pełnych, no,
Tak.
<laughs>
niezbyt inteligentnych gości.
Nie.
Trzeba wykorzystać
Myślałem, że umiecie
I tak.
ich mięśnie jakoś, racja?
się ubrać. <laughs> Nie, pewnie, że nie. Myślałem, że za tym pięknym, jakże urokliwym ubiorem kryje się chociaż doza inteligencji, jednak widać, że nie w ogóle nie rozumiecie, czym jest czystość na pustkowiach i czemu powinna zapanować jedna i wspólna racja. Powinniśmy wybić do ostatniego te wszystkie abominacje. Nie powinny one istnieć.
Święte słowa.
Tak, tak.
Pamiętasz mówienie.
Święte słowa.
Tak.
A słyszał pan, że stworzyli własne...
Moim zdaniem, drogi panie pierwszy obywatelu,
<laughs>
Pierwszy obywatelu.
sądzę, iż na nich szkoda marnować amunicji, prędzej czy później sami umarną.
A... Powinni się w tym pomóc.
Będą żyć 30 sekund, jeżeli jakiegoś spotkam.
Policz, ile trzeba naboi wpakować w takiego supermutanta, se policz.
<laughs>
No właśnie, panowie, bo
Ale...
Naboi?
zapomniałem, przepraszam, że mam przerwę.
O czym wy mówicie? Jakich naboi? <laughs> Dobrze, ale wracając do interesów, tak, tutaj się troszkę się rozgadałem.
Pan dyrektor tutaj.
Jednak tak, interesy, interesy, interesy. Dam wam 10 butelek. A, dobry początek, abyście tutaj mogli. Myślę, że wam wystarczy.
To trochę drożej niż pan wcześniej powiedział. Mówił, że będzie za 20.
Można powiedzieć to, że z każdą sekundą mogę myśleć. Na przykład już teraz, no, może już chyba 31 od butelki się zbliża.
Dobry interes.
<laughs>
Dobra, 10 butelek za te 300 kapsli.
Świetnie. Macie je przy sobie, czy gdzieś się trzymacie? W jakimś braminie?
Daję ci chwilę.
Czy innych prymitywnych tam środkach transportu, jakich wy jeszcze używacie?
Ja mogę zagrać na pianinie. <laughs> To takie randomowe.
No.
Voila, 300 kapsli.
Utalentowanych ludzi aż ze sztuką. Artyści to jest doza tutaj naszej.
Cześć, umiesz grać na pianinie?
Tak.
Wspaniale, potrzebuję takich ludzi jak ty.
<clears throat> Tak. Dobrze, woda. Dobrze, poczekajcie, poczekajcie tu z nimi, Jacob, ja zaraz przyjdę do was.
Mhm.
Właściwie, on czemu nosi maskę?
Czemuś tak slajduje? <laughs>
Dość ekscentryczny ten wasz pierwszy obywatel.
Ale poglądy ma bardzo uniwersalne, że tak powiem.
No.
Bardzo dużo ludzi na
Bardzo dobra
Jakbyście byli zainteresowani wycieczką na strip, to Castle the Tops chętnie przyjmie gości.
pustkowiach je podziela.
Ja w ogóle myślę, że powinniśmy robić jakiś zamach bombowy gdzieś, ale jeszcze nie wiem gdzie.
Gula.
Stosunkowo masz tutaj gulę, dokładnie gula.
To pierdolone miasto guli.
Właśnie, podobno jakieś miasto guli, coś się tam Undercity czy chuj wie co.
Ale to byłoby zarąbiste ich wysadzić w kosmos. Zróbmy to. Jezu, chcę ich wysadzić, proszę.
Ja też chcę zniszczyć.
Hej. Jeśli znajdziesz jakąś bombę, to mam w domu sprzęt do odpalenia idealny.
Nie no, skąd? Ktoś
Wiesz, przez ten monoton w
Gdzie
coś do picia, bo tak
głosie.
się czuję.
trochę umieram z pragnienia troszeczkę.
Właśnie po to przyszliśmy tutaj po wodę.
No jeszcze sekretarz się czuję.
Tak. Najlepsza woda na całych. Prymitywy z pustkowi nawet takiej nigdy by nie widzieli. A, trzymajcie.
Filtrowana w krypcie, racja.
<laughs> Jak żeby inaczej.
A jest tą jedną.
Dodatkowo, tylko tak, ponieważ został tutaj talent artystyczny, jak już to umie.
O, tak Boże.
Takie talenty trzeba brać, ponieważ prymitywizm, który wylewa się od tych barbarzyńców, brodasów i wszystkiego innego,
Ty wziąłeś dwie butelki?
Jedno.
Wodarz tchójć.
co dookoła nas otacza, dla was.
Panie obywatelu, ale ja dostałem tylko 9 butelek, brakuje jeszcze jednej butelki.
Abyście trzymali.
Bardzo dziękuję.
Dostaliście 10, a
Znaczy dostałem 9, a brakuje jeszcze jednej.
dostaliście idealnie odliczone 10 butelek najlepiej zapakowanej i wyfiltrowanej wody na pustkowiach.
Dobra, uznajmy, że będzie... Uznajmy, że było 10.
I znajmy, chcecie powiedzieć mi, że
Było 10.
Było 10, ja widziałem,
kłamie?
Absolutnie, że nie.
było 10.
Kwestionuję tylko zdolności matematyczne nauczone na pustkowiach.
Jesteś jedną?
Wydałem rozkaz zakazu wstępu guli na strip, a więc jeżeli chcecie przyjść na strip, żeby się rozerwać, to już nie musicie ryzykować widoku tych rozkładających się zombie.
Ale musi przejść przez Freeside, na Freeside też trzeba zakazać.
Będę musiał porozmawiać z królami.
Preset niestety nie jest pod jurysdykcją MMK.
Ale będzie.
Znaczy, jeżeli pomożecie nam militarnie, możemy zdobyć wspólnymi siłami Freeside i wyczyścić je z guli i wszystkich mutantów.
Będzie niedługo. Tak. Tak. Tak zrobimy.
Aż miło mi to słychać, kiedy nareszcie zaczęliście rozmawiać tym pięknym językiem, który możemy się wszyscy zrozumieć.
<laughs> Antygulowy, antyradiacyjny i antysupermutantowy kościół pracujący we Freeside aktualnie chciałby podjąć warunki polityczne z wami, aby w przyszłości możliwe otworzyć, powiedzmy, diecezję na waszych terytoriach, o ile to możliwe.
Tak. <laughs> Takie też musi być przegłosowane przez Radę oraz zatwierdzone przez Departament Rozwoju. I jednakże dodatkowych tutaj członków artystycznych możliwe moglibyśmy tutaj wziąć kiedyś pod uwagę pańscy kapłani odpowiednie próby, aby sprawdzić, czy nie są zakażeni i czy przepławieni tymi pustkowymi, tą zgnilizną, jaka panuje dookoła.
Oczywiście, zadbam o to.
Na szczęście tutaj jest ta piękna ostoja, jeden jedyny bastion, który jeszcze powstrzymuje Tą zarazę przed zniszczeniem ostatniego, co ludzkość ma do zaoferowania.
Żyjecie bardzo blisko terenów, które wkrótce mogą przejść do rąk Republiki. Dzięki naszym dosyć zaawansowanym postępom, co jednak nie jest pewne, ale tak czy siak jesteśmy siłą militarną, z którą większość ludzi musi liczyć. Mamy jednakże problem do zgryzienia w postaci miasta Guli, który jest ekstremalnie negatywnie nastawiony w stosunku do nas oraz do kościołu, który uznajemy. I uważam, że to może być wspólny wróg, który mnie zachęca do podejmowania kroków.
<laughs> Republika. Jak zwykle nie macie nawet odpowiedzialności, aby wziąć i przeprowadzić jedno i porządkę.
Tak.
Jeśli mówicie mi tak piękne i płomienne słowa, o... ktoś tu wszedł. Republika nigdy nie miała możliwości, ani nigdy tym bardziej, aby to przeprowadzić porządnie. <laughs> Czystkę.
A wiecie czemu?
Jakbyście chcieli przeprowadzić czystkę, to byście ją zaczęli. A to no, mówicie mi, więc obrazić mnie, tak?
Chcieliśmy, ale jest ten...
Chcielibyście.
Ja zabiję wszystkie gule.
Chcielibyście.
Uważam, że możemy zawrzeć porozumienie, w którym nasi żołnierze ubrani po cywilu, królowie, członkowie kościoła, a kościół może zgromadzić całe tłumy wściekłego tłumu wiernych i przy cichym wsparciu oraz akceptacji wyczyścimy ich, zapewnimy im materiały wybuchowe oraz odetniemy kordonem kryptę, którą nazwiemy terrorystami i moi podwładni wyczyszczą każdego uciekiniera, który tylko spróbuje uciec.
Wysadzić bomby.
Chcecie mnie obrazić?
Zrobimy wręcz przeciwnie.
<laughs>
Chcemy pochwalić pańską politykę odnośnie guli, która powoduje wyczyszczenie niezbędnego elementu.
Proponujecie mi, aby moi, jedni z najdoskonalniejszych ludzi pozostali w jakże brudnym świecie, mieli biegać w flankach razem ramach, w jakichś żołnierzach, którzy jeszcze chwilę biegali w jakichś workach po ziemniakach, a teraz ubrani w jakichś łachmanach.
O właśnie.
A następnie mieliby jeszcze bratać się z jakimiś bandą napalonych lalusiów, która <laughs> stawia sobie włosy na żelek znaleziony i mieliby moi ludzie z nimi razem razem grać.
Nie. Mówię tylko, że pańscy ludzie Nie, mówię tylko, że pańscy ludzie mogli stanowić wsparcie ideologiczne w
Czy wyście ogłupieli?
Chcę się wtrącić.
najlepszych metodach likwidacji guli.
Mam chyba lepsze rozwiązanie tego kłopotu.
Marnujecie tylko mój czas.
Ja myślę, że...
Macie może na swojej stronie jakieś materiały wybuchowe z... Chodzi mi o atomówkę, okej? Mam sprzęt do detonacji atomówki, tylko nie mam stricte atomówki. Możemy, jeśli znajdziemy jakąś atomówkę w miarę rozsądnym stanie, to możemy ją tam przetransportować, jakoś ukrycie i zdetonować całe miasto. Po kłopocie.
Ale po co to transportować? Ta banda prymitywów, ledwo żywych zombie, są tak prymitywni, iż osiedlili się w skale, w której jest wbity niewybuchnięty pocisk atomowy. Wystarczy odpowiednio wymienić zapalnik i BUM!
No to w takim razie wystarczy tylko uzbroić.
Jeżeli macie, to dajcie nam go, to gule przestaną być problemem. Chyba to się najbardziej liczy, tak?
Ale to i tak by nie
A
Dajcie, dajcie, dajcie!
zadziałało.
Najbardziej lubiane słowo Republiki. Heh.
my prosimy.
Czasami tą prośbę można wziąć jak skomlenie ledwo żywego zwierza. <laughs> Ale dobrze, dobrze, dobrze.
Po prostu ich zniszczmy, ekscelencjo.
Mówcie, mówcie, mówcie.
Zróbmy wirus, który zabija tylko gule.
Miałem nawet taki plan, żeby takiego zrobić.
Brzmi jak co najmniej dobry pomysł, aczkolwiek wymagałby dużych prac. Tak, jest to jakaś możliwość, jest to jakaś możliwość. Dobrze, czy coś jeszcze, W tej jakże ciekawej rozmowie.
Nie. Ja nic nie mam do dodania.
Ja chcę tylko powiedzieć, że jestem...
Blackwater, masz coś do dodania?
Ja chcę tylko powiedzieć, że jakbyście byli w naszej okolicy, to
Zaimponował mi pan bardzo.
Dziękuję, dziękuję.
zaimponowaliście mi waszymi pięknymi poglądami. A jakbyście byli kiedyś w okolicy, to dajcie nam znać, żebyśmy zapewnili wam bezpieczeństwo podczas przejścia przez tereny.
No dobrze, dobrze.
Nic do pana aktualnie.
Dziękujemy panu za wizytę.
Dziękujemy za gościnę i za udzielenie nam wody.
Dziękujemy.
Mądry ten człowiek jest. Muszę z nim więcej interesów w przyszłości robić.
Mądry, mądry, ale trochę... Mądry, bo mądry,
Specyficzny.
Ja mam 45 i się nie chwalę.
Czasami lepiej język trzymać za zębami, taka rada i proszę bronię wasze.
Dobrze, dobra.
Jak reagujesz na radiację? Powiedz mi. Dobrze?
To zależy.
A powiedz mi, czy umiesz obsługiwać śrubokręta automatycznego?
Dobrzy ludzie. Dobrzy ludzie tutaj idą.
O kurwa.
Nie pamiętam, czy używałem.
To tu jest ten oficer!